Halo, halo, witamy Państwa przed telewizorami bardzo, bardzo serdecznie w ten piękny, pogodny dzień i zapraszamy na kolejną dawkę piłkarskich wrażeń. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski, a dzisiejszy mecz skomentuję w znakomitym towarzystwie Jacka Laskowskiego. Przed nami spotkanie ligowe. Mamy nadzieję na emocjonujący mecz.
Witamy Państwa. Dziś na trybunach naprawdę gorąca atmosfera. Obie drużyny będą chciały powalczyć o zwycięstwo i ciekaw jestem, jak wejdą w mecz. Miejmy nadzieję, że nie zabraknie nam tutaj zdrowych piłkarskich emocji.
Ich styl gry spotyka się raczej z krytyką. Wykazują mało inicjatywy, zwierają szyki i pozwalają grać przeciwnikowi. Czy dzisiaj będzie tak samo?
Raczej tak. Ustawią się całą drużyną za linią piłki i będą liczyć na to, że jakimś cudem przetrwają napór.
Sprawdźmy teraz jedenastkę gości. Zagrają w układzie 4-4-2, ale druga linia nie jest do końca linią.
Czasem stosuje się inną notację, ale chodzi o to, żeby wskazać zawodnika w środku pola, który będzie szczególnie odpowiedzialny za wsparcie ataków oraz takiego, który będzie wspierał obronę.
Rozpoczęli Górnik przy piłce.
Zabrzanie wiedzą, jak ważny jest pierwszy kontakt, wyczucie piłki.
Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Angulo. Niesamowite, sparował na słupek. Mogą teraz skarcić rywali. Minął obrońców, biegnie na bramkę. Kontra palce lizać. Wykończenie też, niczego sobie.
Tylko na to czekali. Mają w składzie szybkich piłkarzy, którzy w takiej grze czują się jak ryba w wodzie. Spójrzmy jeszcze raz na ten długi rajd. Wydawało się, że ktoś mu tam w końcu przeszkodzi, ale obrońcy zostawili mu dużo miejsca, a klasowy zawodnik takie okazje wykorzystuje.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Szansa na oddanie strzału. Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
Tak, pokazał, że partnerzy z zespołu mogą na niego liczyć.
Piłka z narożnika do kolegi przed polem karnym. No, może teraz. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. To musi być gol! Ach, szkoda tej okazji. Ma sporo możliwości. Co teraz zrobi? Zobaczmy, co zrobi. Co teraz wymyśli? Angulo. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Zobaczymy, co teraz zrobi. Teraz na pewno! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! Popatrzmy na powtórkę, Darku. Wspaniały gol. Na takie indywidualne akcje patrzy się z przyjemnością, ale warto zadać sobie pytanie, czy aby obrońcy nie mogli w tej sytuacji zachować się lepiej, przerwać jakoś tę akcję.
No i mamy 2-0, ale jak to mówią, piłka wciąż w grze. Będzie chyba podawał. Obrońca blokuje dośrodkowanie. Sytuacja, po której padła bramka, jeszcze raz na Państwa ekranach.
Uderzenie silne, bez kombinacji, prosto w lewy dolny róg bramki.
Dogranie piłki z rzutu. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Ma czas, żeby dośrodkować. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć. Był już pewien, że do tego dojdzie. Tymczasem bramkarz popisał się refleksem i zniweczył akcję ofensywną przeciwnika. Gryszkiewicz. Adam Ryczkowski. No i strata piłki. No, błąd, strata. Ciekawe, jak to rozwiąże. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? I zażegnuje niebezpieczeństwo. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Ma piłkę, co teraz zrobi? Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego.
No i mamy spalonego, a tak niewiele brakowało. Przypomina mi się Filippo Inzaghi, piłkarz, który zawsze grał na granicy spalonego.
Ruszył do przodu całkiem udanie. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ma sporo możliwości. Wolsztyński. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
Osłania piłkę, świetnie mu idzie. Nie atakują rywali, czekają na rozwój sytuacji. Ładny atak pozycyjny, cierpliwie wyczekuje. Będzie strzelał! Słupek ocalił ich od straty gola. Piłka odbita, wraca na murawę. Wolsztyński. Co teraz wymyśli? Angulo. Dobrze antycypował intencje podając 2-0 po pierwszych 45 minutach. Ten zawodnik rozgrywa dzisiaj kapitalny mecz. Zgodzisz się chyba ze mną.
Istotnie, gra dzisiaj dobry mecz. Wystarczy spojrzeć na wyświetlaną właśnie analizę jego strzałów. Ambitnie i przede wszystkim skutecznie. Będzie się chyba śnił bramkarzowi rywali po nocach.
Rozpoczęli Górnik przy piłce.
Zabrzanie wiedzą, jak ważny jest pierwszy kontakt, wyczucie piłki. Świetnie.
Minął obrońców, biegnie na bramkę. Kontra palce lizać. Wykończenie też, niczego sobie.
Tylko na to czekali. Mają w składzie szybkich piłkarzy.
Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji. To musi być gol! Ach, szkoda tej okazji.
Zobaczymy, co teraz zrobi. Teraz na pewno! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to...
Właśnie rozpoczęła się druga połowa. Broni się przed rywalem. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Stracili, ale odzyskali piłkę. Gryszkiewicz. Akcja ofensywna Górnika Zabrze. Długą serią podań szukają szansy na gola kontaktowego. Znakomicie zasłania piłkę, rywale dwoją się i troją. Świetnie teraz zasłania piłkę. No i partnerzy podążają z pomocą. Ciekawe, jak to rozwiąże. Dobra okazja do oddania strzału. Znakomite zachowanie bramkarza. To naprawdę nie było takie łatwe do wybronienia.
Z tak niewielkiej odległości to powinno wpaść. Widać klasę bramkarza i kapitalny refleks.
Piłka z narożnika posłana przed linię pola karnego. Uderzenie w stronę bramki. Angulo. Adam Ryczkowski. Gryszkiewicz. Tracą piłkę po tym podaniu. Zobaczymy, co teraz zrobi. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Zobaczmy, co zrobi. Jeśli był spalony, to minimalny. Tak, zdecydowanie potrzebują trochę świeżej krwi, jeśli chcą w tej drugiej połowie prowadzić do wyrównania.
Trener wprowadził dwóch rezerwowych. I piłkę przejmują rywale. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Wolsztyński. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Pięknie go dostrzegł. Ma sporo możliwości. Dobrze zablokował obrońca to dośrodkowanie. Dośrodkowuje z rzutu rożnego. Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki. Nie atakują rywali, czekają na rozwój sytuacji. Będzie chyba podawał. Będzie bramka! Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Blisko już do bramki. Wolsztyński! Bramkarz wybronił ten strzał. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Co teraz zrobi? Co teraz wymyśli? Ma piłkę. Co teraz zrobi? Ciekawe, jak to rozwiąże. Teraz na pewno! Udana interwencja bramkarza. Piłka w jego rękach.
Może teraz ruszyć skrzydłem. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Zobaczymy, co teraz zrobi. Odzyskanie piłki po tym zagraniu. I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas 10 minut. No i strata piłki. Ładnie się znalazł na skrzydle. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Dobre podanie za plecy obrońców. No i to dośrodkowanie blokuje obrońca. I zaczną teraz z autu. Przerzucenie piłki na drugą stronę boiska. Zaledwie 4 minuty dzielą nas od zakończenia spotkania. No, już blisko pole karne. Dobrze odczytał intencje rywala. Wolsztyński. No, jak na razie niepowstrzymany. Kiepskie podanie, zupełnie bez pomysłu, strata piłki. Ten gwizdek oznacza koniec meczu. Piękna wygrana i w dodatku bez straty bramki.
Rzeczywiście, obrona i bramkarz stanowili dzisiaj doskonale funkcjonujący organ.
Kibice biją mu brawo i w pełni zasłużenie, bo zagrał dzisiaj naprawdę fantastycznie.
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu. W pełni zasłużone gratulacje.
Rozpoczęli Górnik przy piłce.
Zabrzanie wiedzą, jak ważny jest pierwszy kontakt, wyczucie piłki.
Minął obrońców, biegnie na bramkę. Kontra palce lizać, wykończenie też, niczego sobie.
Tylko na to czekali, mają w składzie szybkich piłkarzy.
Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji. To musi być gol! Ach, szkoda tej okazji. Zobaczymy, co teraz zrobi. Teraz na pewno! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest
Ciekawe, jak to rozwiąże. Dobra okazja do oddania strzału. Znakomite zachowanie bramkarza. To naprawdę nie było takie łatwe do wybronienia.
z tak niewielkiej odległości to powinno wpaść.